Na poprzednim naszym spotkaniu mówiłem Państwu o naszych planach i zamierzeniach dotyczących przebudowy. Teraz przystąpiliśmy do realizacji. Dzień dobry, nazywam się Piotr Prądzyński. Jestem leśnikiem pracującym w Lasach Miejskich Warszawa. Znajdujemy się w Lesie Bemowskim, w okolicach Starych Babic, blisko ulicy Sikorskiego. Zaczęliśmy usuwać już klona jesionolistnego, amerykański gatunek inwazyjny, i także zdjęliśmy z góry sosnę. Wytworzyliśmy takie przestrzenie, które wiosną będziemy sadzić gatunkami liściastymi, czyli już będziemy robić ten następny etap tej naszej przebudowy drzewostanu. To, co widzicie tutaj, to jest ten etap drastyczny, o którym też mówiłem w poprzednim naszym spotkaniu, gdzie leżą drzewa już powalone. Tutaj będziemy właśnie wprowadzać dęba. Na każdej z tych powierzchni, 5, będziemy sadzić około 1800 sztuk dębów i do tego około 200 sztuk jabłoni, graba czy innych gatunków pożytecznych domieszkowych. I one uzupełnią skład gatunkowy tych gniazd. Jest takie powiedzenie, że dąb najlepiej rośnie w kożuchu, ale bez czapki, czyli po bokach chroniony drzewostanem dojrzałym, ale z odkrytym niebem nad głową. Nie wycięliśmy wszystkich drzew, zostawiliśmy te cenne, które tu się w małej liczbie, aczkolwiek zdarzały. Pokazywałem w poprzednim naszym spotkaniu tego wiąza, został, tak jak obiecałem. Zostały też inne osobniki. Zostawiliśmy tutaj pojedyncze graby, które znalazły się na tej powierzchni. Pojedyncze lipy, dęby, to z drzew żywych, ale też nie przeszkadzające nam, a bardzo wartościowe drzewa zamarłe z hubami, z chodnikami owadzimi, które będą sobie mogły tutaj być i rozkładać to drewno. Na takich powierzchniach jest bardzo dużo świeżych, z góry strąconych pędów, tak jak tutaj sosnowych. Bardzo to lubią sarny, łosie. Przychodzą o zmierzchu i żerują tutaj na tych gniazdach, traktując te pędy górne drzew troszeczkę jak jakąś nowalijkę. Jesteśmy na powierzchni, która już prawie jest skończona, prawie wszystko jest wycięte, prawie wszystko jest wywiezione, czyli ten etap pierwszy już tutaj dobiega końca. Zostanie nam tylko porządkować poprzez zrębkowanie tych gałęzi, które zostały po sosnach i po klonie. Powierzchnia będzie już przygotowana, żeby na wiosnę można było tutaj już przygotowywać gleby. Będziemy sadzić nowy, młody las.
Posadzony las jeszcze potem będzie wymagał od nas bardzo dużo pracy. Będziemy musieli go co roku pielęgnować. Młode drzewka obkaszać z traw i obkaszać na przykład z odrostów, właściwie przede wszystkim z odrostów klona jesionolistnego, który ma bardzo dużą siłę odroślową. Gdybyśmy zostawili bez pielęgnacji, cały ten nasz trud wniesiony w przygotowanie gleby i posadzenie poszedłby w niwecz w przeciągu dwóch sezonów. Po prostu nie spotkalibyśmy tu żadnej sadzonki, tylko klon jesionolistny.
Wciąż jeszcze dużo pracy przed nami, ale efekt, jaki chcemy uzyskać, jest tego warty. Trwały, różnorodny i zdrowy las liściasty dla przyszłych pokoleń warszawiaków. Do tego dążymy. Odwiedzimy to miejsce ponownie w trakcie sadzenia. Do zobaczenia na szlaku.